Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj taki materiał poradnikowy dotyczący zakupu samochodu i dwudziestu tekstów, na które powinniśmy zwrócić uwagę w momencie kupowania tego auta. Jeżeli słyszymy te teksty, fajnie, żeby nam się zapaliła lampka, żeby mieć taką wzmożoną ostrożność przy zakupie tego samochodu. Ale w pierwszej kolejności serdecznie Was zapraszam do wejścia w link poniżej, bo to właśnie Karol Okrasa, znany kucharz, zaprosił mnie do kuchni Lidla, a dokładnie na Tor Poznań, gdzie zrobiliśmy sobie mobilną kuchnię, no i mierzyliśmy się. Ja w wyścigówce, Karol w gotowaniu. Zobaczcie, kto wygrał ten challenge. Nie ukrywam, było niezwykle wesoło i przyjemnie. Dzięki serdeczne za zaproszenie. A teraz przechodząc do tych dwudziestu tekstów. Pierwsza rzecz to nie tekst, ale taka rzecz chyba najważniejsza, którą obserwuję od bardzo dawna. Zwracajcie uwagę na swoje emocje. Wielokrotnie obserwując sprzedaż samochodów czy zakup samochodów, widzę, jak niektórzy są tak podpaleni emocjami, że nie zważają uwagi na wiele rzeczy związanych z zakupem samochodu na zasadzie kupić, zapomnieć, mieć z głowy, a najwyżej później się martwić. Chłodna głowa, o to Was proszę z całego serducha. No dobra, emocje trzymamy już na wodzy. Przejdźmy do drugiej rzeczy jeszcze przed wizytą na miejscu. Przeglądamy ogłoszenie i taki napis w ogłoszeniu: stan jak na foto. Nie wiem, jaki Wy macie wzrok, ja raczej mam dobry ten wzrok, aczkolwiek no chyba nie mam takiego rentgena do końca w oczach, żeby być w stanie stwierdzić wszystko po aucie. Okej, jestem w stanie pewnie zobaczyć, jak było bardzo źle gdzieś polakierowane, że jest różnica w odcieniu między elementami, że może gdzieś tam rdza wcina samochód, czy jakieś drobne niedoskonałości, no ale większych rzeczy raczej nie widzimy. Niestety jest to standardowy tekst dla osób, które za dużo nie chcą nam powiedzieć o samochodzie i raczej zamiast mówić, wolą pewne rzeczy ukryć i mówić na zasadzie widziały gały, co brały. Ale nawet rzeczoznawca po zdjęciu nie będzie w stanie dobrze auta ocenić. Wie pan co, to zróbmy w ten sposób, bo już kilka osób dzisiaj tutaj dzwoniło. Jak pan jest zainteresowany naprawdę konkretnie tym samochodem, niech pan wpłaci tysiąc złotych zaliczki, ja zaraz wysyłam panu numer konta i wtedy dla pana będę ten samochód blokował. Przyznam szczerze, akcja bardzo często powtarzana. Może nie wszyscy robią to w złej wierze, może po prostu niektórzy uważają, że lepiej otrzymać ten zadatek, a nie czekać później na klientów, czy może przyjadą, czy nie przyjadą. Ale ja kiedyś Wam o tym odcinek nagrywałem, jak sam się na to nabrałem. Dokładnie było to w dwa tysiące siódmym roku. Dopiero później zorientowałem się, gdy kontakt ze sprzedającym ucichł, że przeglądam auto, które miało być silnikiem wysokoprężnym, a tam obrotomierz chyba był do ośmiu tysięcy wyskalowany, zdjęcie od wersji benzynowej. No niestety, uważajmy na to. Ojej pan co, przepraszam serdecznie, faktycznie to auto nie ma podgrzewanych foteli i klimatyzacji automatycznej.
Pół biedy, jeżeli chodzi tylko o automat względem manuala w klimatyzacji, gorzej jak w ogóle nie ma tej klimatyzacji. Owszem, często zdarza się, że jest to błąd, po prostu z rozpędu hurtowo te auta są gdzieś tam sprzedawane, ale nie ukrywajmy, wiele też osób sprzedających robi to celowo. Na zasadzie dołożymy trochę gdzieś tam opcji, przez przypadek podoklikamy, może łatwiej będzie samochód w ten sposób sprzedać. Warto w pierwszej kolejności to po prostu kontrolować. Wie pan, bo ja kupiłem to auto dla żony, ale żona mówi, że jednak jest troszeczkę za duże dla niej. Wiecie, fajny taki podprogowy przekaz pod kątem tego, że to auto jest duże i pakowne, ale jednak dla żony za duże. Tylko gorzej, jeżeli na placu u tego pana stoi jeszcze pięć innych takich samochodów, więc pewnie pojechał żonie sześć kupić, żeby sobie wybrała jeden najfajniejszy. No brzmi to przepięknie, ale jednak prawda jest najczęściej trochę inna. Znany tekst często stosowany przez takich handlarzy, ale przez małe H, takich, którzy nie prowadzą działalności gospodarczej, a gdzieś tam sobie pod szopą handlują swoimi samochodami. Wie pan co, to zróbmy tak, bo ja do późna pracuję i niech pan przyjedzie tak po dwudziestej pierwszej. Znany tekst. Oczywiście ja wiem, że niektóre osoby sprzedające samochody, e, może nie tyle, że typowe komisy, które pracują tam, nie wiem, ósma, siedemnasta, ósma, dziewiętnasta, tylko najczęściej tacy przydomowi handlarze też oprócz tego mogą pracować gdzieś na etacie. Tylko czymże jest oglądanie auta po godzinie dwudziestej pierwszej? Pół biedy, jeżeli mamy jeszcze wakacje, jest w miarę widno, coś tam jeszcze zobaczymy. Ale im później, tym gorzej w las. Nawet jak ktoś do mnie chciał przyjeżdżać, oglądać auta, ja mówię, nie no proszę pana, niech pan nie przyjeżdża tak późno, niech pan lepiej przyjedzie w weekend, będzie widniej, pan sobie dokładnie auto e, obejrzy, bo wieczorem to wiecie, ćmy fajnie i nietoperze latają. To ja panu opowiem, jak ja to auto kupiłem i co się z nim działo. Ja wtedy stoperki powinienem do uszu wkładać i przestać słuchać historii. Oczywiście wiele osób chce nam przedstawić prawdziwą historię samochodu, ale niejednokrotnie jak jesteśmy z jakimś tam handlarzem, takim pseudohandlarzem, gdy z nim postoimy z pół godziny, porozmawiamy o tym aucie i byśmy sobie tak na kartce to wszystko zrysowali, to okazuje się, że <laughs> te wersje się nie spinają w ogóle, co on mówi i co chwilę sobie gdzieś tam w tym wszystkim zaprzecza. Bardzo często jak handlarz mówi, że ja bardzo dobrze znam to auto, a ma na tym placu czterdzieści siedem samochodów, to ja myślę, że on chyba po nocach nie śpi, a studiuje całą historię tych aut. Oczywiście mam tego świadomość, że i nawet w komisach przy A S O używanych samochodów raczej ciężko, żeby handlowiec aż tak dokładnie znał się na historii samochodu. I ja jednak wolę wszystko sam sprawdzać, a nie słuchać różnych gdzieś tam opowieści. To wie pan co, podjedźmy tutaj do tej stacji kontroli pojazdu, jak pan chce sprawdzić sobie samochód. Fajnie, sprzedający nam sugeruje. Tylko lepiej jakbyśmy my mogli tą stację kontroli pojazdu bądź serwis sami sobie wybrać, bo znając życie, te w najbliższej okolicy e, są gdzieś tam połączone w pewien sposób z osobą sprzedającą, że to tak grzecznie określę, co nie znaczy, że mamy jechać gdzieś tam na koniec miasta, ale zawsze starajmy się, jak jest jego jedna propozycja, poszukać czegoś dalej, dla świętego spokoju.
Wie pan, to auto w żadnym wypadku nie jest drogie w eksploatacji. E, okej. Osoba sprzedająca auta zapewne ma jakąś wiedzę pod kątem użytkowania danego pojazdu, e, ale nie znaczy, że zawsze musimy jej wierzyć na słowa, więc przed tym, zanim pojedziemy obejrzeć dane auto, zanim się zaczniemy interesować danym modelem, w pierwszej kolejności zastanówmy się i poszukajmy w internecie, jakie są podstawowe rzeczy do tego auta, ile kosztują klocki, tarcze, rozrząd, filtry, żeby się później za bardzo nie zdziwić. Uwielbiam ten tekst. Proszę pana, spokojnie, może pan na tych tablicach wracać do domu. Bez najmniejszego problemu. Wiecie, jakieś tam pseudowlepki z Niemiec poprzyklejane, byleby wracać. E, Zawsze wtedy warto zadać jeden tekst. Dobrze, proszę pana, ale to podpisze mi pan tutaj na tej umowie, że jeżeli złapie mnie policja i będzie chciała odholować, to pan pokryje te koszty. O nie, no co pan, wie pan, byleby pan z mojego miasta tutaj wyjechał, a później to już będzie dobrze. Ten tekst trzy razy słyszałem w Radomiu. Nie wiem jak u was, ale ten tekst jest niezwykle gdzieś tam często popularny, więc nie dawajcie się nabierać na tego typu akcje. Nawet jeżeli ktoś powie, że na tę tablicę ubezpieczył wam ten samochód, to trochę to nie ma do końca prawnych własności. Wie pan co, skoro to auto pana nie interesuje, to warto dopłacić do tego, bo naprawdę dokłada pan tylko kilka tysięcy, a faktycznie ten samochód będzie lepszy, ma pan rację, tamto auto nie było dla pana, ono było całkowicie w gorszym stanie, po co? I tak, i nie. Ten tekst może mieć sens, bo może faktycznie sprzedający doszedł do wniosku, że szukamy czegoś w lepszym stanie, ale jeżeli mamy budżet na przykład dwadzieścia tysięcy, a auto wstępne, które oglądaliśmy, kosztuje osiemnaście, a później sobie upatrzyliśmy auto za dwadzieścia dwa tysiące, to warto sobie odpowiedzieć na pytanie, okej, super, kupimy fajne auto, tylko kasy na ubezpieczenie braknie, może jakiś kredyt trzeba będzie wziąć na jakiś pierwszy przegląd tego samochodu. Nie wydawajcie nigdy całej swojej zaplanowanej kwoty. Ja wiem, że my jako mężczyźni, tak jak kobiety, sukienki kupują oczami, my auta też często kupujemy oczami i emocjami, nie dajmy się temu zwieść. Nie, wie pan, co, po co pan ten komputer podłącza, ten błąd to jest standard, on zawsze w tych samochodach występuje, to nie ma się tym co w ogóle przejmować. Pół biedy, jeżeli chodzi o jeden błąd, ale ostatnio z Mateuszem z M W S-u, jak mieliśmy okazję jechać, oglądać jedno auto premium, Mercedesa, takiego fajnego, okazało się, że na komputerze wyskoczyło siedemdziesiąt sześć błędów. E, naprawdę taka fajna choinka. E, no tutaj sprzedający już nie mówił, że wie pan, to jest standard, bo po prostu faktycznie coś z tym autem było. Możliwe, że też jakaś powódź to auto dotknęła wcześniej i elektronika e, trochę wariowała, ale jak błędy są standardem, to raczej producent wzywa do serwisu, żeby coś wyeliminować, bo znaczy, że jest to usterka, która jest z winy producenta.
O, wie pan co? O, tutaj pojedziemy sobie na jazdę próbną. Taki tekst oczywiście można usłyszeć wszędzie przy sprzedaży nowych, jak i używanych samochodów. Najczęściej przy sprzedaży nowych samochodów ta trasa jest z góry zaplanowana, co nie znaczy, że nie możemy poprosić, żeby tę trasę rozszerzyć. Ale w przypadku samochodów używanych fajnie, żeby nie jechać tylko po asfalcie, żeby zjechać na jakąś drogę szutrową, czy zjechać na jakąś drogę, gdzie są progi zwalniające, żeby posłuchać tego zawieszenia, bo co innego szukamy w aucie nowym, a czego innego szukamy w aucie używanym. Tutaj jest większa szansa na mankamenty. Wie pan co, ja dam panu swój miernik, niech się pan nie przejmuje, bo mój jest lepszy. E, może rzadki tekst i raczej tutaj trudno jakiś wielki wał, ale ze dwa razy miałem taki przypadek, że faktycznie ten miernik, znając się w miarę dobrze na Francuzach, wiem mniej więcej jakiej grubości jest powłoka lakiernicza oryginalna i dziwnie pokazywał, jakby był naprawdę po mocnej korekcie, ale takiej kilkuetapowej lakieru. Starszy samochód. Okazywało się, że po prostu miernik był źle skalibrowany, bo na drugim aucie innego koncernu jeszcze niżej gdzieś tam w tym wszystkim pokazywał. E, więc na to uważajcie, warto wtedy też poprosić o blaszkę, do tego, żeby móc sobie skalibrować miernik. To nie jest trudne, większość, większość mierników kalibruje się w bardzo podobny sposób. Jest opcja resetowania, dokładania konkretnej blaszki, jeżeli jest wszystko zgodne, to jest zgodne. Rzadki tekst, który może aż takiej wielkiej lampki nie powinien Wam zapalać, ale też warto na to zwrócić uwagę. Nie, nie, proszę pana, spokojnie, to sprzęgło tak po prostu ma, a ta klima faktycznie jest tylko i wyłącznie do nabicia, niech się pan nie przejmuje. Uwielbiam te dwa teksty, bo mniej więcej już gdzieś tam w powietrzu widzę od półtora do trzech tysięcy złotych, które trzeba na dzień dobry włożyć. Jeżeli faktycznie takie defekty e, tanie w naprawie byłyby, to przyznam szczerze, osoba sprzedająca pewnie by to zrobiła, żeby łatwiej móc sprzedać ten samochód. Ja już kiedyś taki gag na ten temat nagrywałem. Nie dajmy się na to nabrać, tylko i wyłącznie Wam to przypominam. Nie, proszę pana, spokojnie, kluczyk do ślemy, nie mam akurat dzisiaj dostępu do biura, bo koleżanka już wyszła i tak dalej, i tak dalej. Gorzej, jeżeli ten kluczyk faktycznie nie istnieje i później jak już podpisane, to już zapomniane, gwarancja do studni, studnia jest przy bramie, dziękuję, do widzenia. Przyznaję się szczerze, że teraz sprzedając Avantime'a też sprzedałem go z jednym kluczykiem, kupującemu mówiłem, że nie pamiętam, czy mam drugi kluczyk, z tego względu, że moje nowe biuro od starego dzieli odległość ponad stu kilometrów, tego dnia już nie było czasu jak pojechać, ale dzisiaj wysyłam mu go kurierem, więc nie ma z tym większego problemu, aczkolwiek często się można spotkać, że już po zakupie sprzedający już nie jest taki przyjemny, już mu się pewnych rzeczy tak łatwo nie chce robić, jakie obiecywał nam jeszcze przed zakupem i przed położeniem pieniędzy na stół. Wie pan co, tylko zróbmy w ten sposób, bo żeby dać panu ten tysiąc dwieście rabatu, to zamiast tych osiemnastu wpiszmy na fakturze szóstkę. Tak będzie po prostu dla mnie, wie pan, podatkowo wygodniej. No ten tekst to już jest standard. Ja rozumiem, e, każdy szuka gdzieś tam oszczędności, no bo znając życie pewnie kupił to auto za szóstkę i między szóstką a osiemnastką nie chce płacić dziewiętnastu procent podatku dochodowego od tej jakby różnicy.
E, Z jednej strony jest to trochę wymijanie naszego prawa, a szczególnie Urzędu Skarbowego, a z drugiej strony, jak przyjdzie co do czego, już nieraz Wam o tym w materiałach mówiłem, jak pójdziecie do sądu, to czego będziecie szukali? osiemnastu tysięcy czy sześciu, które są fizycznie na fakturze i które będzie handlarz nam podpierał, że tyle było zapłacone za ten samochód. Zwróćcie na to uwagę. Wie pan co, zróbmy w ten sposób, bo po co tutaj w papierach bruździć, po co mam to rejestrować na siebie? Tutaj jest od razu in blanco spisana umowa z panem Helmutem, to po prostu od razu pana wpiszemy, po co mam się tutaj w papierach mieszać? Ach, jak ja lubię te umowy na słupa i później szukaj tego Helmuta w polu, nawet nie wiadomo, czy to ten Helmut sprzedał ci ten e, samochód. Nie dawajcie się na takie akcje. Wiele razy o tym mówiłem, ale wiele osób widzę do tej pory ten błąd powiela, bo handlarz nie chce ustąpić. Nie, no proszę pana. Tu jest zapis, że z racji udzielonego rabatu nie przysługuje panu rękojmia. Ostatnio też o tym nagrywałem i widzę, że trzeba to powtarzać jak mantrę, bo ja jedno nagrywam, a później drugie otrzymuję od Was feedbacku w komentarzach, że Waldek, o Jezus, bo coś takiego gdzieś tam podpisałem, jak od tego wyjść, odejść. Nie ma czegoś takiego. To są klauzule zabronione. Ja wiem, mam świadomość, że sprzedający też starają się zabezpieczyć przed klientem, bo i klient też czasem bywa dziwnym e, człowiekiem i trzeba tutaj zachować gdzieś pewnego rodzaju równowagę. Ale bardzo często te teksty pojawiają się w przypadku osób, które faktycznie mają coś do ukrycia. Po drugie, one nie mają żadnej mocy prawnej. Aha, chce pan kupić, no to wie pan co, tak, to tu spiszemy sobie umowę, a jeszcze są takie trzy pośrednie, bo to wie pan, ja to od kolegi z komisu odkupiłem, a jeszcze kolega z tego komisu to wcześniej jakiejś od jeszcze innej firmy gdzieś tam odkupił. Nie ma w tym nic złego, w żadnym wypadku. Pod warunkiem, że wszystkie umowy są w oryginale, nawet kopia umowy poświadczona notarialnie w urzędzie, w Wydziale Komunikacji nie przejdzie. Miałem taki przypadek, a później szukaj wiatru w polu, bo trzeba z danym sprzedającym to odtworzyć. Co, detektywa będziemy wzywali, jeżeli się okaże, że na przykład któryś z komisów nie istnieje? Tutaj byłbym bardzo ostrożny. To nie jest żadna jakaś wada, aczkolwiek warto przyjrzeć się, czy aby na pewno są to oryginały i czy aby na pewno w każdej z tych umów zgadzają Wam się wszystkie po kolei zapisy, dane, numery rejestracyjne, numery nadwozia i tak dalej, i tak dalej. To na dzisiaj tyle. Jak dobrze pamiętam, dwadzieścia tych różnych wyznaczników Wam dzisiaj przekazałem. Niektóre już się pojawiały na kanale, niektóre Wam przypominam. Chodzi i wyłącznie o to, żeby cały czas gdzieś mieć to z tyłu w podświadomie w głowie, że to są Wasze pieniądze, często ciężko zarobione, na które e, chcecie, chcecie je jak najlepiej po prostu spożytkować, e, więc chłodna głowa, mądra kalkulacja i wtedy można kupować samochód. Oczywiście ja wiem, że i zarówno sprzedający często popełniają błędy, jak i kupujący popełniają błędy.
Tu trzeba to trochę w jakiśkolwiek sposób zazębić. Więc na zakończenie jeszcze raz Was serdecznie zapraszam do obejrzenia mojego odcinku wspólnie z Karolem Okrasą, jak to sobie klióweczką po torze Poznań ganiałem, a Karol w tym czasie dla mnie gotował. Powiem tyle. Danie było super, Karol chciał się nawet zamienić, zdradzając Wam szczegóły. Jazda na gotowanie, że ja miałem gotować, ale mówię, uuu, to nie moja bajka. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!